No hej, znajdujemy się na kampingu River Village.
I strasznie nas razi.
Tak, strasznie nas razi słońce, ale opiszemy wam, jak wygląda ten kamping. To jest kamping w Ligurii, właściwie na samym końcu Ligurii.
I na początku Toskanii.
Tak, i na granicy Ligurii i Toskanii, nad rzeką Mergą. Blisko tu jest do Cinque Terre, do fajnych miasteczek Ligurii, ale także do Pisy, do Luki, do sklepów takich jak zawsze jest blisko.
I do sklepów takich Lidl.
Na tym polegają te sklepy. Słuchajcie, to jest ten kamping. Pokażę wam na razie drogę dojazdową, ponieważ nie jest ona taka jakaś super.
Nie lubimy jej.
Zobaczcie, przyjeżdża się tutaj przez taki wał, taką drogą szutrową. To jest około 50 do 100 metrów. Natomiast problem z tymi drogami tutaj dojazdowymi jest tak, że mieści się jeden samochód.
Bardzo wąska.
Jest bardzo wąska, więc ciężko się minąć. Na szczęście jak jechałem z przyczepą, to nie musiałem się z nikim mijać. Natomiast jeszcze będę musiał wrócić. Także będzie ciężko. Nie wiem, co zrobię, jak ktoś mi nagle wyjedzie.
Pewnie na vlogach będzie to pokazane.
Tak, jak ktoś mi wyjedzie, to pewnie na vlogach odnośnie tej podróży pokażę. A teraz zobaczcie, tutaj mamy takiego witacza, a tutaj mamy recepcję.
Camping się nazywa River Village Camping.
W tym budynku jest recepcja, tu należy przyjechać i się zarejestrować.
A obok jest market.
A tutaj mamy market. Ten market jest dość późno czynny, 21, może nawet 22 jest jeszcze czynny.
Szczerze mówiąc, nie byliśmy tam.
Ja byłem.
Więc nie... Aha, coś tam jest.
No, takie bardzo podstawowe.
A są jakieś płyny do mycia naczyń jakby co, czy...
Tak, takie podstawowe wyposażenie jest. Chleb jest, pieczywo, co jest dość ważne. Zwłaszcza dla tych ludzi, co kamperem przyjeżdżają, bo jak ktoś przyjeżdża kamperem, no nie za bardzo chce mu się całe wszystko zbierać i jechać dalej. Także tak jak mówiłem, tu mamy recepcję.
I tu jest recepcja. I są dwie typy działek.
Szlaban jest ciągle otwarty, to jest coś dziwne. Tak, są dwa typy działek. Mniejsze, tutaj o, one są pod tymi wielkimi drzewami. I większe działki. Na większej działce my stoimy.
Ale są droższe.
Są droższe o 2 euro, natomiast są zdecydowanie fajniejsze w moim odczuciu.
I są także restauracje, taka jak tutaj.
Dokładnie. Tu mamy restaurację. Czekaj, nie wiem, jak ją pokazać. Tutaj, zobaczcie. Jest restauracja, więc można też zjeść. O, tak wam pokażemy. O, widzicie? A tam pod daszkiem, za daszkiem też jest stół do ping-ponga. Można pograć w ping-ponga.
Fajne.
Natomiast jeżeli ktoś bardzo nie lubi słońca i chce dużo cienia, to na tych mniejszych działkach tutaj jest naprawdę dużo cienia. Woda jest co kilka parceli. Nie ma wody na każdej parceli, także kratka na ścieki. Podobnie jest z prądem, także tutaj w najgorszym razie nawet 30-metrowy kabel byłby potrzebny, a czasami nawet 10-metrowy wystarczy. Zobaczcie, jak te parcele wyglądają.
Bardzo dużo jest tu namiotów, więcej niż na innych kampingach. Ale zobaczcie, o taka parcela na przykład. Tu można sobie stanąć, jest cały czas zacienione, mogę wam zagwarantować. A tutaj ktoś sobie namiot rozbił. A natomiast tutaj,
Jest dużo młodych ludzi.
tak, ale tu jest takie pole z parcelami niewydzielonymi, więc można się rozbić gdzie się chce. Najczęściej, zobaczcie, to jest dla namiotów. Tutaj ludzie przede wszystkim z namiotami. Ja chyba widziałem tutaj kogoś z przyczepą raz, ale tu jest pole głównie dla namiotów. Można się tu z namiotem rozbić. W tamtą stronę, jakbyśmy poszli, to już jest praktycznie koniec albo początek tego pola. Jest parę takich domków mobilnych.
Domki też są koło basenu.
Tak, tych domków jest tutaj dość dużo, natomiast ja jeszcze więcej powiem o domkach.
To jest basen.
No bo one mają pewną wadę według mnie. O, zobaczcie, tu jest jeszcze kilka parceli.
Bungalowy.
Albo domki mobilne.
No, ewentualnie.
Wiesz co, w sumie nie wiem, czym one się różnią. Chyba po prostu konstrukcją. Że domki mobilne to są takie domki, że mają taką ramę z kołami, że możesz je przestawić. A bungalow już jest chyba taki na stałe.
A my lubimy jeszcze glampingi.
No glampingi bardzo lubimy, mówiąc szczerze. Widzieliśmy na forum, jakaś pani wynajmuje przyczepę nad polskim morzem i zrobiła taką rewelację, słuchajcie. Tak to świetnie zrobiła, tak pięknie ta przyczepa jest zrobiona, tak na stałe tam stoi, że się zachwyciliśmy, nie?
Tak.
Czekaj, zmienimy. Dobra, słuchajcie, więc idziemy dalej.
A jak jeśli chodzi o internet?
Internet można tutaj, są w pewnych miejscach Wi-Fi, natomiast mogę tu powiedzieć, że świetnie tu działa sieć komórkowa.
W porównaniu przed do Gardy.
Tak, nad Gardą praktycznie w ogóle mi internet nie działał. Tutaj nam naprawdę świetnie sieć komórkowa działa i właściwie można tylko i wyłącznie z komórki korzystać. Natomiast no, wiem, że można wykupić ten internet, natomiast nie sądzę, żeby był dostępny gdzieś na całym polu. Może się okazać, że na przykład wzmacniacz trzeba do anteny wykupić, kupić sobie i ze sobą zabrać.
A jest darmowe czy płatne?
No tu jest płatny internet.
Mhm.
Zobaczcie, tutaj doszliśmy i tu zaczynają się domki mobilne. Mają one po pierwsze taką wadę, że są bardzo gęsto. Ja nie lubię, jak tak domki są gęsto. Po drugie, tarasy.
I macie naprzeciwko siebie.
Fajnie, że są tarasy. Lubimy domki z drewnianymi tarasami, ale lubimy, jak te tarasy są zadaszone. Tutaj jest dużo cienia z drzew, więc może nie jest to do końca potrzebne. Natomiast ja wolę domki z tarasami zadaszonymi.
Nam kiedyś padł gaz w domku.
Znaczy padł, skończył się po prostu.
No.
A to zobaczcie, to jest jedyne miejsce, w którym można zrzucić ścieki.
Tutaj kamper może podjechać, odsuwa się to i tutaj się po prostu wlewa, tam jest przycisk, żeby nacisnąć i spłukać.
Czyli to jest kupa?
Ale także tutaj, nie wiem, ale tutaj także rzuca się ścieki z kasety. Czyli to trzeba też odsunąć i tutaj wlać, a tym spłukać. Tam sobie kasetę można szlaufem wymyć. A zobaczcie, są dwa bloki sanitarne. To jest blok moim zdaniem gorszy troszkę. Numer 1. Tu są takie prysznice na zewnątrz.
To wam potem powiem dlaczego. To są pierwsze, no ale co mi też w ten sposób woda. Woda jest dosyć taka, no w sumie jest ciepła, wiesz?
Teraz jest ciepło, ale na przykład o godzinie 9 już, czy 10 już wszyscy spuszczą tą wodę, to ona zaczyna być taka chłodna.
Cieplejsza niż... Tak, to jest zimna.
To jest jeden z minusów. Zapach to jest drugi z minusów. Tutaj pachnie taką wilgocią po prostu. Nie podoba nam się ten zapach. Ale zobaczcie, tutaj mamy do mycia zlewy.
Trochę kupą też pachnie. To naprawdę.
No.
Tutaj są do wyrzucenia resztki organiczne i tu są do prania.
Tak. Natomiast tu musicie, zobaczcie, nacisnąć nogą, żeby wam leciało. W tamtym drugie jest inaczej.
A tam można przycisk tutaj.
Tak, tam jest troszkę inaczej.
Ale fajne. Ale wiesz co, tu mi moczy nogę.
Tak, lepiej?
Tu mi moczy nogę, bo tu przecieka.
No zobaczcie, przecieka i moczy nogę już. Zobaczcie, ale tutaj za to są sznurki do prania. Możecie sobie wywiesić pranie, a tu jest pralnia.
To jest chyba jedyna, czy to jest jeszcze jest jedna?
Nie jedyna, ja innej nie widziałem. Natomiast my praliśmy tutaj i w tej pralce 4 euro wrzuciliśmy i no nie wypłukała i nie wysuszyła, nam o 4 euro zabrała.
Nie wysuszyła.
Więc minus za tą pralnię. Nie wiem, może my coś źle zrobiliśmy, ale nie sądzę.
Tak. Chociaż tania, bo w innych... Za 4 euro to w innych mieliśmy droższe.
Ale tutaj zobacz, jest też program za 4,50, tak?
To może te były droższe i lepiej by uprał.
Widzisz? I to jest jakiś super cykl za 4,50.
Mhm.
Także nie wiem dlaczego tak jest.
Bo w innych były droższe.
Może coś nie doczytaliśmy.
W innych były droższe, ale wydają nam się lepsze. W innych kempingach.
Zdecydowanie. Zobaczcie, tak jest pod prysznicem.
To jest pierwsza wersja.
I wydaje się ten prysznic, no powiedzmy, przeciętny, ale tak w miarę estetyczny, prawda, rzeczy się
Tutaj, to często może wam z tego spaść.
nie zachlapią. Tak, dokładnie.
Z tego często spada. Tu na dole jest mało.
Złe wieszaki, zakryta półeczka. Ten przycisk, ale przycisk jest.
Tutaj jest całkiem spoko. Przycisk jest taki jakby...
W niektórych prysznicach 5 sekund tylko się woda leje. Nie można uregulować, czy jest ciepła, czy nie.
Tak, leci letnia, a nawet trochę poniżej letniej. Jak byłam wieczorem, kiedyś leciała zimna, po prostu zimna, na tyle, że jak wchodziłam, to ją mroziło.
Dokładnie, czyli tutaj są takie prysznice, a tu mamy takie zlewy.
Ale prysznice w różnych tych są różne też takie. Jakby tutaj, tutaj, tutaj.
Tak, to są toalety.
Nie wiem, czy to.
No otwórz. Czyli tak, tu mamy zwykłe toalety, ale są też takie na narciarze, co się robi.
O, leży.
Nie wiem, może znajdę jakąś taką. Nie ma tu. Na pewno w tamtym są. Nie, nie widzę. W tamtym bloku wam pokażemy, bo są takie, że też można na narciarze robić. Po drugiej stronie prysznice bardzo podobne do tamtych. Tutaj do wypłukania stóp może mamy.
Słuchajcie, na tych działkach mniejszych nie można stawać samochodami, więc każą samochody odstawić na parking. Ten parking jest tutaj. O. Jest on całkiem blisko, natomiast no, często ludzie po prostu mają dużo rzeczy w samochodzie, nie wypakowują tego wszystkiego.
To na których działkach to jest?
Na tych mniejszych nie można stanąć samochodem.
Mhm.
Na większych my tak trochę, my stajemy, tam wszyscy stają, nikt się nie czepia.
My stajemy.
Natomiast na tych mniejszych jest tam po prostu mało miejsca, żeby stanąć samochodem, więc tutaj mamy parking. Celem tego parkingu jest to, że jest po prostu zacieniony całkowicie.
No, samochód też tak bardzo nie nagrzeje.
Co jest dość ważne tutaj w tej okolicy. Uwaga, jedzie jakiś samochód, to zejdźmy z drogi.
To tam
I teraz zobaczcie, na przykład jak do domków mobilnych, tak, tu nie wjedziecie samochodem.
koło domków też nie można.
Koło domków mobilnych właściwie musicie przenieść rzeczy z samochodu, nie podjedziecie pod domek.
I to może być trochę minus. Jeżeli bo domki nie są tylko tutaj, mogą być albo tam na końcu, jeszcze tam z przodu są na, tak jakby tam na początku jeszcze tam są takie kempingu tam. I to wtedy po prostu jest spory minus, no bo jednak jeżeli macie dużo ubrań albo czegoś takiego, przed koce, kołdry, no to będzie wam też to ciężej przenieść.
Dokładnie. Także i te domki są bardzo gęste. Także porównujemy do innych kempingów. Uważamy, że no tu jest to minus, natomiast w okolicy nie ma za dużo fajnych kempingów.
Są minusem trochę.
Jest jeszcze kemping Iron Gate po drugiej stronie rzeki. Chodzi o kempingi z basenami. I na takie, w które normalnie wjedziecie z większą przyczepą, bo są na przykład takie na zboczach gór, prawda? To takie małe kempingi zwykle są zajęte. Ja się boję na takie kempingi jechać po prostu, żeby nagle się nie naciąć, że nie ma miejsc.
W Alpach jeździliśmy.
A jak próbuję zabukować, no to zwykle jest, a nie, to pan ma za dużą tą przyczepę, za duży samochód. To jest taki kaskadowy kemping, tu nie wjedziemy. Także w Ligurii, zwłaszcza koło Cinque Terre, jest ciężko o kemping. Więc ten i kemping Iron Gate to są dwa te kempingi tu w okolicy.
Jeszcze byliśmy na takim...
Nie byliśmy na Iron Gate, więc ja nic nie jestem w stanie powiedzieć.
Ale byliśmy jeszcze na takim innym, takim bardzo w roślinach. Pamiętasz, co to było?
Ale tutaj?
W Ligurii.
Ale to było z drugiej strony, tak. Byliśmy jeszcze na kempingu Bella Italia, czy coś takiego.
O.
To było koło miejscowości Albenga i miejscowości Ceriale. Bardzo fajny kemping, bardzo przyjemny, natomiast bardzo wąski. Małe parcele, trudno wjechać, też trzeba samochód odstawiać. Natomiast bardzo polubiliśmy ten kemping, bardzo rodzinną atmosferę. A teraz wam pokażemy, tam są takie namioty glampingowe.
Kemping jest oświetlony.
Tak, kemping jest oświetlony.
Kemping jest oświetlony i ma na przykład właśnie takie coś do pieczenia różnych, no na przykład różne grille, tak?
Tak, grille.
Czasami są takie ławeczki.
A są namioty? To są takie zwykłe namioty, takie.
O, zobacz, tu są namioty glampingowe takie. Czyli namiot glampingowy to taki namiot, który ma podłogę i ma łazienkę i ma kuchnię.
A to są z tarasem, takie fajniejsze.
Tak, namiot glampingowy z tarasem. Zobaczcie, można taki namiot wynająć. Firma Camp to Relax. Czyli operatorem tych namiotów jest Camp to Relax.
Ładny ten jest.
Czasami jest tak, że wchodzicie na kemping, to oni nie mają na przykład takich namiotów, ale jest kilka operatorów, którzy po prostu na tym kempingu wynajmują jakby te działki.
A te mi się nie podobają.
I tu jest firma Camp to Relax, czyli Camp 2 Relax.
A myślisz, że to jest kogoś? Taki trochę dosyć brudny.
Tak, takie domki to sobie robią ludzie, przyczepy stawiają na stałe.
I są jeszcze tutaj takie miejsca wyprowadzenia psa.
A to dojdziemy jeszcze.
Mhm.
O, ale natomiast te namioty, zobaczcie, one są odwrócone, nie będziemy tam wchodzili, ludziom prywatności niszczyli, ale one są odwrócone od wszystkich.
Też minusem czasami jest tutaj, że nie ma aż tak bardzo częstego sprzątania tutaj.
Ale czego?
Na przykład myjni.
Aha, o sanitariaty chodzi. Tak, zgadzam się. Na innych kempingach non-stop widzę kogoś sprzątającego sanitariaty.
Tak.
Tutaj nie. Rano widziałem i w ciągu dnia...
Rano o 6 widziałam.
Tak, w ciągu dnia rzadko, aczkolwiek są w miarę czyste. Jakby nie były to sprzątane w ogóle, to by była masakra.
No
Więc myślę, że jest jakiś tam harmonogram sprzątania.
ale nie są jakieś bardzo czyste.
Chodź na basen.